Siemaneczko, nie wiem, czy coś będzie słychać, bo ten silnik taki głośny, że szok. Pierdzo te pitbajki gorzej jak te pełnowymiarowe krosy. Wziąłem, przepaliłem tego B R Z-a. Tytuł na odcinek już mam. Dlaczego nikt nie chce kupić tego pitbajka? Ja pierdzielę, że tutaj takie grzyby by były, że tyle samochodów. Toć tu rodzina przy rodzinie normalnie. Ohoho. Nie no, te opony to są do wymiany. Powiem wam, że naprawdę jak Kiper chce tego pitbike'a sprzedać, to te opony by chociaż zmienił. Z tyłu wziąłem jakiś klocek, znalazłem chyba jeszcze od stąpa, włożyłem, to hamulec tylny już działa. Kurwa, hamulce takie, że aż silnik gaśnie. Ale okropnie ten, ta przednia opona popękana, mus od tego, od K T M-a wrzuciłem do niej. Ale jak się trafi korzeń, to aż czuję na żebrach wszystkie mięśnie. Ostatnio tutaj dobre jazdy były. Lecę tym K T M-em, tymi polnymi ścieżkami, ale to nie takimi jak tutaj. A zaraz w sumie wam pokażę jakimi. To tam po sto dziesięć, sto dwadzieścia i nagle taki zakręt dziewięćdziesiąt stopni. To się władowałem między dwa takie drzewa wąskie. Przez takie zarośla przeleciałem, że nawet nie widziałem, co było. I na końcu w śmietnik wpadłem i tam jeszcze się wyłożyłem. To zanim reszta przyjechała, to już wyjechałem stamtąd. Oj, mówię. Ponad litr benzyny wlałem, ale tu nic nie było, to litr benzyny w tym to nie wiem na ile starczy. Na trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści kilometrów, zależy jak się jedzie. Nie wiem, czy to nie była tamta ścieżka, a już mówię, lasy kilka kilometrów od domu, a jeszcze się nie zna ich. <laughs> Myślałem, że tu zjazd był. O kurwa, chyba kapcia z tyłu złapałem. Albo się koło odkręciło. Kurwa, kapcia złapałem. Ja pierdzielę. Z przodu kapeć, z tyłu kapeć. Coś czułem, że ono dziwnie jeździ w tych zakrętach. No to tyle z jazdy. Ciekawe, czy ten wentyl chyba jeszcze siedzi. Kurde. Się najeździłem, mówię. Z tymi pitbike'ami to tak jest i w ogóle z tymi dętkami tak jest. W K T M-ie to ja już nie miałem ten cierpliwości do tych dętek. Z przodu wyjechałem kapeć, z tyłu wyjechałem kapeć, kurwa, ze dwie opony rozwaliłem. A, bo tutaj jest luz na samym dole. No dobra, to co? Trzeba się kierować w stronę domu. Kurwa, jaka komprecha. Jeszcze silnik zdrowy. Ścieżka nie wygląda, jakby prowadziła do domu, ale... No w ogóle nie wiem, czy nie jest ślepa. Ale jadę najkrótszą drogą. O, tutaj jakie doły, kurde. Na pitbike'a to zajebicho teren. Jak się kapcia z tyłu nie ma. Usiądę bardziej z tyłu, to większa szansa, że tylnie koło przeżyje. Powiem wam, ja pierdzielę, ale dupo nosi na boki. Jedzie się tym tak, jakby się miało zaraz rozpaść na kawałki. Żeby wam nie skłamać. Jejuniu. Ja pierdzielę. Toś tym się jechać nie da. Kurwa, myślałem, że kopnik zgubiłem. Odgłos jakby w drzewo przywalił motorem. Jejuniu.
W sumie to jadę tymi ścieżkami i tych grzybów to tu specjalnie to nie widać. A tych samochodów stoi tu tyle. Kurwa, gdzie ja zajechałem? Pierdziele, trzeba jechać główną, bo to nie zajedzie tymi lasami. I mało koło nie odpadnie. Ale miota nim, normalnie jakbyś driftem leciał. Dobre to będą jaja, jak jeszcze radiowóz policji spotkam po drodze. To już macie odpowiedź, czemu nikt nie chce kupić Kipra Pitbike'a. Pierwszy wyjazd, kurde. Mówię, się przejadę, się najeździłem. Kurwa, redukcja na pierwszy bieg. Ja pierdzielę. Tu już opony nie ma z tyłu. Oj, szok. Chociaż silnik normalnie chodzi, bo jak go na początku odpalałem, to gasł, odpalał, gasł. Kurwa, tu koło zaraz odleci. Ja pierdzielę. Nie da się opisać tego uczucia. Złapać kapcia na chińskiej oponie to jest, nie wiem, w stąpie to jeszcze się jeździć dało normalnie na kapciu, a tutaj to pełne skupienie, żeby do rowu nie wlecieć. Szok. No to tyle z tego vloga. Nic się więcej nie nagra chyba dzisiaj z pitbike'ów. <laughs> Chyba że mi jeszcze oponę wkręci w łańcuch na koniec, to...
Włączę czwórkę. Trzeba było zalać pół litra paliwa. Nie no, może jeszcze da się to załatać. Szanse są nikłe, ale najprawdopodobniej z dętki to już tam nic nie zostanie. A jeszcze miałem podściągacz do Dave'a podjechać. On ma do Yamahy, to swoje rozbiera raz na tydzień, to się w odpowiednie narzędzia zaopatrzył. No dobra, tyle z tego jakże dziwnego odcinka dzisiaj. Siemaneczko.